Witam w kolejnym odcinku z gry Minecraft. E, Jak już można się domyślić po tytule, z całą pewnością jest to odcinek z H B M's Nuclear Tech Mod. Hurra! No, nie do końca. Jest smutna wiadomość do ogłoszenia, mianowicie jest to już ostatni odcinek tej serii. Nie ma już czego nagrywać, e, bo e, modyfikacja się zwyczajnie wyczerpała. A ten odcinek będzie takim dopełnieniem. I odcinki z tej modyfikacji już nie będą się pojawiały na kanału. Więc zaczynajmy tam, gdzie skończyliśmy. Ostatni raz pokazałem e, turrety. I teraz przedstawię wam, co to jest. To jest jakaś struktura. Nie pokazywałem jeszcze struktur, no bo zwyczajnie nie chce mi się ich szukać. Pewnie, że są jakieś komendy, ale ja nie wiem, jakie, jakie są. Mamy więc olbrzymią wieżę radiową. I idź mi z tym. Stal. Jakiś primer, kordyc, to nieważne. Wracamy do tematu odcinka. Yy, czyli tak. Czemu ja dostałem yy, niewytłumaczalne zjawiska? Odcinek pierwszy. Yy, są dwie możliwości. Albo coś w wiosce było radioaktywnego, albo ta e, stacja nadal coś emituje. Więc tak. Mm, mamy tutaj... E, co to jest? Rocket turret, czyli ro-, rakiety. Co? Idź mi... Co to jest? Kaczka. O, zabiłem. A ty tu... Po co przyszłeś? No nie razem nagrać odcinka. No co, co to ma być w ogóle? E, dobra. E, więc musimy go załadować, tak jak poprzednią rakietownicę. I tu pasują te. Irytujące to jest. Przynajmniej nie pożera od razu staku. E, no i możemy takim coś wycelować i nie strzelać! Czemu nie chcesz strzelać?
Nie chcesz amunicji? No strzelaj, no dobra. Nie, to nie. E, Light Machine Gun Turret, czyli dż- lekkie działo maszynowe. No, po wyglądzie też tak można wnioskować. Mm, Okej. I jeszcze raz. Strzelaj. Okej, to jest głośne. Ale fajne. Jest tu coś do strzelania? Mm, weźmy sobie... Zombie nie. And nie. Yy, Pigman. Mam po angielsku, bo jestem pro. Umiem angielski. No gdzie są hitboxy? Możecie stanąć łaskawie trochę dalej? No staj dalej. Dobra. Co ja mówię? I zamordowani. Dobra. Idziemy dalej. Chodźcie, będziecie moimi testerami. Uznajmy, że to są cisiami, żeby nie było, że mordowanie. E, heavy turret. Heavy machine gun. No czy to jest działo maszynowe? No nie powiedziałbym. E, heavy machine. I mamy, mamy tutaj. Teraz jeszcze bierzemy to. Okej, to na hita ma. No nic dziwnego, tak, patrzcie, jak to nawala. No to po was, nubki. Giń. Ej, co on ma w ręku? On ma znak stop zamiast stop. Nie mam pytań. Ta modyfikacja jest nienormalna. Ale zamiast snajper, czemu go nie zdjęło na hita? To jest chyba coś w stylu e, tego rykoszetu od drzewa, co był w ostatnim odcinku. To są takie mechaniki. A to, a to nie robi damage'a na e, blokach, co nie? Nie. Rocket Turret nie działa, to widzieliśmy. Flame Tower Turret. Czyli będzie po prostu ziać ogniem. Flamę. Jakieś kanistry z benzyną? Tak. Takie baryłki. Okej.
Jezu, sam się zabijesz. Typie, mordo, naucz się strzelać, idź na strzelnicę, to nie jest drogie, mówię ci. Wystrzelałem już wszystkich pigmenów. A pigmeni są odporni na fire. Dobra. Creepery nie będą się palić, co nie? No, no nie gadajcie, że ta modyfikacja dodała creepery, co wybuchają bombą atomową. No i spoko. Spory zasięg to ma. Dobra, niech się pali. Tałon turret. Czyli to jest coś, co będzie strzelać jakimś ustrojstwem atomowym? Nie wiem. Dobra. Tałon. Spoko. Jak to będzie walić jakimiś atomówkami, to ja się zdenerwuję. Naprawdę, nie chcę jeszcze niszczyć tego świata. I to fajne. Ale to chyba nic nie robi. Blokom nic. A takimi creeperowi? Czemu się... Okej. To jest zasiepa. Jaki zasięg? No to jest spore. I ten pocisk nie opada. Balance już był oczywiście w ostatnim odcinku, a to jest jakiś flag osiemdziesiąt osiem. Co to jest? Kto to skonstruował? Jest brzydkie. Ja nie wiem, co tu załadować. Yy... Będziesz strzelać? Okej. Ja założy... Ja tutaj władowałem e, przeciwlotniczą, ale to strzela jakimiś kurde bombami. No i... A, tu jest jakieś radio! Ej, ale ja tego nie włączałem! Ja tego tutaj nie postawiłem, widzieliście na odcinku zresztą. Ale nie wiecie, co robiłem przed odcinkiem. Nie no, nie postawiłem tego. Czy on się sam zabił? Tak, on się sam zabił, dobra. No i koniec. Okej, to wygląda śmiesznie. No i to jest już ostatnia broń, także nie ma co, bo mamy jeszcze trochę rzeczy do zaprezentowania.
A ja mogę tym wybić okno? Tak jak to było w modyfikacji od... Tak, mogę wybić okno. E, Modern Warfare. Czy będzie odcinek z Modern Warfare mod? E, nie będzie, bo mi to gówno nie działa. Gin lamusie, gin lamusie, gin lamusie. Jeszcze odnośnie tych e, rzeczy, to zaraz jeszcze wrócimy do tego, ale lecimy dalej. Tu mamy różne konserwy i picia. Nie chciałbym tego pić. Pizza. Spoko. Ładnie wyglądające jabłka. Filtr. O, to jest spoko. Patrzcie, dostajemy wszystkie dobre efekty. Bez żadnego haczyka. I wszystkie bloki mamy na hita nawet na survivalu. Już nawet nie mam animacji machania łapą. Spoko. Wrócimy jeszcze do tego radia. To jest ciekawe. Jak budujemy... Jak budujemy tą... Mm, rafinerię, musimy wydobywać oil, ten olej. No to, to służy do e, wykrycia tego, tej ropy, jaki oil? Polski, kurde, a nie tam jakieś angielskie. To, bo to jest Polska. Okej. Różdżka Discorda. To jest dobre do przemieszczania się, bo tepa nas za każdym razem. W miejsce, w które się patrzymy. Ta modyfikacja ma to wypracowane do perfekcji, bo tu jest ze sto przedmiotów, które tą mechanikę wykorzystują. Ładnie, że się zgodziłeś. I wracamy tutaj. Nie było napalmu, to pokażę napalm. Leci sobie, leci sobie Junkersik i wali napalmem. Robi tam jakieś dziury, spore nawet. No i podpala. Trochę dalej, by wioska zahaczyło. To są w ogóle trzy budynki. Jaka szansa, żeby tak mała wioska powstała? A ja dużo grałam na starych wersjach Minecrafta. Arend Orange. Czyli po prostu chcę oznaczyć teren jakiś. To y, może trochę otruć. I przy okazji, e, jak jest y, ziemia, to z takiej normalnej ziemi ona się zamienia w dirt. No. Mm. I bomba atomowa. Tak, zaczynamy, zaczynamy niszczyć mapę. Każdy to lubi. Okej. Leci skądś. I oczywiście B dwadzieścia dziewięć, bo wiecie.
Hiroshima do sprawy, nie?
Niech się wczyta teren.
Okej. Spoko, ho, ho. Mamy zielono. Nie polecam tu chodzić. No, zielono. Radioaktywność, te sprawy. I idzie popiół. Będzie wszystko palił. Mówiłem w ostatnim odcinku, że tutaj te fale uderzeniowe trochę są nie po drodze, bo one są kompletnie na odwrót. Na końcu jest cieplna. Na początku jest radioaktywność, a po środku jest fala uderzeniowa. A przypominam, że powinno być kompletnie na odwrót, nie? E, teraz była modyfikacja, e, ten update do tej modyfikacji i na początku jest jeszcze, idzie taka fala, co ma symulować niby e, uderzeniową, ale to nie, to nic nie robi, nawet knockbacku ci nie daje. Okej. To tyle z samolotów. Mm. Wracamy do tematu granatów z pierwszego odcinka. No to chyba pokazywałem. E, weźmiemy sobie te takie dziwniejsze granaty. E, nie, to nie. To. Okej. Archibardium. O nie! Dobra, myślałem, że to będzie jakieś... O kurde, nuka, granata, to pewnie będzie to samo. No do wody wpadł. Rip woda. Cała Marince. Okej. No była chyba nawet mniejsza od tamtej, nie wiem czemu. Pewnie dlatego, że to tylko granat. Granat impulsowy. Czyli co, będzie jakaś fala E M P? Nie, po prostu robię taką małą falę uderzeniową. Spoko, to jest nawet fajne. Podoba mi się. Zobaczymy, co zrobi takim kurczakom. Nic! Czyli co, służy do koszenia trawy? Bo tylko to umie. Lemon. Co? Aha, wybucha i podpala. No to nawet takie... Yy, z... Nieważne. Yy, Mark sześć drill granat, czyli co? Będzie się kopał? Ale wybuch. Jezu, no to jest chyba zbyt O P jak na granat, co? Patrzcie, ile fan, fajnie dużo rud. To jest amelinium. To jest... No to już wszystko znamy. To nie wiem, co to jest. Wygląda jak... Jak olej. No co, no nie wiecie, że się olej kopie? Nie no, nie kopie się.
Flara. Flara, czyli flara. Jakby ktoś nie widział, to to jest flara, bo to jest flara. Digger Gnomanda, czyli też się będzie kopał? A, tu się jeszcze, tu się jeszcze rozwala, no, czyli taki szarnalper. Tylko że granatowy bardziej. Okej. Okay. Teraz jeszcze tutaj chciałabym sprawdzić takie dodatki. Jak widzieliście, nie wiadomo dlaczego, ale w pewnym momencie pojawiła się kaczka. Nie wiem, po co ta modyfikacja dodaje kaczkę, ale zawsze coś. Jakiś typo z maską, który jest dość groźny. Też nie wiem po co. Krab. To jest ciekawe. No i zabiłeś mi, kurde lamusie, jeden cię zabije rakietą, zobaczysz. A spoko, to ma pasek bossa. No i to jest takie... To ma takie duże działa i to jest ogólnie cewka Tesli. Spoko. Eee, Tesla Crab i Cyber Crab. Się boję tego creepera. Czyli to są też takie same. Tylko tu jest dziecko, a tu jest ojciec. Nie pytajcie. To wygląda przezabawnie, nie wiem czemu. Zobaczymy zaraz, co robi. Podchodzi szybciej. Aha, i respi takie coś. Okej. Okej. To mnie bije? Nie, to nie bije, to, to jest jakiś... Aha, spoko. To wybucha. Ała. A nie, to ty mnie we mnie strzelasz, ała. Jezu. No. I ostatnie. Dobra, wszyscy wiemy, co się stanie. No to, no to jest oczywiste, no. Jak pisze Creeper. A nie. No co mi... Jezu. Dobra. Zniszczyło mi blok, więc automatycznie nie mam respawnu. Logika. Eee, jeszcze nie pokazałem tego, ale to jest, to jest piękne. Uważacie? Uważacie? To, to będzie na miniaturkę tego odcinka, to jest piękne, Boże. No i to, to, to ciulstwo jest prawie niezniszczalne. Żeby to rozwalić, to chyba to parę bomb atomowych nie wystarczy nawet. Serio, bo próbowałem. Mamy jeszcze jakieś ciecze, ale kogo to obchodzi? Serio? Zaraz zobaczymy.
No i nie można skręcać tym. Nie rozumiem, czemu tylko można tymi zwykłymi. Nie wiem, czy jest szybciej. Pewnie tak. Okej. Mm. Mamy... Nie wiem, też nie wiem po co. Fajne jest to, że to miałem spawalnia, jak widać. Swoją drogą trzeba zmienić czas. No jak D jest nievalid number? Sam jesteś nie valid number. Dobra. No. No, no to trzeba pokazać, okej. Znak stopu. Się nie znacie na znakach drogowych. Ja się interesuję ty... Aha, tu jest jakiś efekt dźwiękowy. Słuchajcie.
Stop!
Stop. Ale to jest źle. Stop, a nie stop. On mówi stop?
Stop!
Nie, stop.
Stop!
<laughs> Nie mam pytania, to jest jakieś... To jest jakieś... Parodia. Czegoś, co ja bym zrobił. A to jest naprawdę. Ostatnią rzeczą... E, znaczy nie ostatnią rzeczą, jeszcze trochę tego jest. Weźmy sobie takie trzy. E, gdzie jest ten e, giga kaczka? E, o, jesteś. <laughs> I teraz tak. On wydaje w ogóle jakieś efekty dźwiękowe czwartej gęstości, to jest genialne. Weźmiemy sobie takie trzy. E, rocket. E, bierzemy to. E, heavy. Bierzemy to. Flamę, bierzemy to. I teraz jest tutaj coś takiego jak e, iChip. I to powinno powodować, że jak jest jakiś mob w pobliżu, to to będzie do niego strzelać. Krowa na przykład. No krowa to piękny cel, nie? <laughs> Patrzcie, jaki to ma zasięg w ogóle. Co jest nawet tutaj? What the fuck, tutaj też? Też spoko. O P jest ten Flame Tower. Ale jak nie on, to zawsze walnie w niego albo rakieta, albo ten heavy. Jak on się przybliży, to też będą na niego napieprzać.
I jeszcze odnośnie Phalanx Thieves. Z nim jest taka fajna rzecz. Ja może zrobię jakiegoś shota do tego odcinku, że jak e, leci, że jak mu załadujemy to, jak będzie załadowany, musimy go ustawić na na added player data i jak będzie w pobliżu działający radar, czyli musimy go zasilić prądem. Leci w naszą stronę rakieta i ten Phalanx Thieves tę rakietę zdejmie. Serio. Parę broni dodali, tego Thompsona, te wszystkie, e, które nie są pikselowe. Fajne celowniki mają. To ma na osiemdziesiąt cztery, czyli właśnie pancerz, jakby się pancerz nie pojawił, to byśmy, to, to wy byście mnie zjedli. No i to jest też fajna broń. Strzelamy lewym przyciskiem myszy i jak widzicie, te bronie, te rakiety podążają za myszką. Do pewnego momentu. Pancerszek, klasyk. mister Topa, Refere, tego już nie będę pokazywał. Wziąłem to tylko dla przykładu. No i co? No i to tyle, niestety. Oficjalnie e, koniec, koniec pięknej serii. Naprawdę polubiliście ją. E, odcinki z tej serii feralnej e, miały najwięcej wyświetleń. Ten pierwszy to ma chyba teraz ze sto sześćdziesiąt. No i to smutne, że e, modyfikacja się wyczerpała. Musiałaby być jakaś spory update, żeby tę modyfikację jeszcze raz nagrać. Żeby pojawiło się coś, z czego mógłbym nagrać. No ale no, this is end. To, to koniec. Do zobaczenia w odcinkach z innej serii. Cześć. A, właśnie, zapomniałam powiedzieć jeszcze o tym śmiesznym radyjku. Co ono robi? Aaaa!